Bajka o strachu na wróble. To był dziwny strach na wróble. Choćby dlatego, że zamiast stać w jednym miejscu, jak przystoi dobrze szanującemu się strachowi na wróble, ten biegał po wielkim polu i ganiał wszędobylskie wróble. Pokrzykiwał też ochrypłym głosem, którego nabawił się od polnego wiatru, zmieszanego z zimnym deszczem.
Sio, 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 huncwoty!
Pokrzykiwał strach na wróble.
Że też wstydu żadnego nie macie, by biedną i samotną babcię objadać! Sio! A kto was zimą dokarmia? Ćwierk, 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 babcia Wiktoria!
Zawołały zgodnie wróbelki.